Alo, alo, witam was. To jest pierwszy odcinek z quizów. Same quizy. Czyli tak. Jedziemy z końcem. Jaki zwierzak zaprzyjaźni się z tobą w świecie magii? Może być to. Dobra. Jedziemy. I jesteś odważny, silny, groźny. Silny. Ja mądry na pewno nie. Mm. Jakie zwierzęta wolisz? Psowate, kotowate, owady, ptaki magiczne, koniowate, psowate. Oczywiście. Co chciałbyś mieć? Skrzydła, usz... Skrzydła. Jaki jest twój żywioł? Ziemia, woda, powietrze, ogień. Co robisz w wolnym czasie? Ćwiczę, spotykam się ze znajomymi, rysuję, gram na instrumencie, czytam, gram na komputerze, oglądam T V. Tak, to jest to. Jaki masz styl? Luźny, luźny chłopak, gangski chłopak, luźny chłopak. Gdzie chciałbyś mieszkać? Las, oaza, pustynia, rzeka, góry. Góry, oaza, czy w lesie na pewno nie. Jaskinia, ja w jaskinie. Yy, na łące. Co lubisz jeść? Mięso, słodycze, owoce, warzywa, okruszki. Nie lubię jeść wszystko. Yy, owoce. Owoce, owoce, owoce. Co wolisz? Afrykę, Arktykę? Afrykę. Dingo. Jesteś żywiołowy, kochający i wierny. Dingo będzie twoim wiernym przyjacielem aż do śmierci. Dobra. To mi się podoba. Gdzie i w jakim domu będziesz mieszkać w przyszłości? Okej, wybieramy to. Jedziemy z koksem. W które gry lubisz grać? Branki, gram na Xbox, dekorowanie, wyścigi, nie gram w gry, gotowanie, inne. Inne. Który kolor najbardziej lubisz? Niebieski. Kurde. Co ja włączył tu? Aha. Co masz na sobie? Adidasy, jestem w skarpetkach. Kapcie, buty. Kapcie. Co lubisz robić? Chodzić na zakupy, czytać, jeździć na rowerze, spać, bawić się ze zwierzakiem. Spać. Kim chciałbyś zostać w przyszłości? Lekarzem, kucharzem, nauczycielem, ogrodnikiem, policjantem, fryzjerem. Nic z tego, ale wybieram policjanta. Jak chciałbyś, żeby wyglądał twój pokój?
Goddammit. Taki. Ile chciałbyś mieć pokoi w swoim domu? Dwa. W które gry lubisz grać? Zaś to samo. Inne. Ile chcesz mieć pięter w swoim domu? Wow. Dwa. Co masz teraz na samej? No, kapci. Już to było. Gdzie chciałbyś mieszkać? W bloku, w willi. No, w willi. Kim chciałbyś zostać w przyszłości? No zaś to samo, policjant. Jakie słodycze lubisz? Ile chciałbyś mieć pokoi w swoim domu? No, dwa matoły. No zaś to samo i się powtarzać będzie. Dobra. Willa z basenem w bogatej dzielnicy. Będziesz mieszkał w willi z basenem w bogatej dzielnicy, dzielnicy Istny Raj. No a jak? Jakie imię do ciebie pasuje? Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski. Jakie ulubione zwierzę? Pies. Co robisz w wolnym czasie? Spotkam się z znajomymi, jeżdżę konno, czytam, spędzam go się marzę, siedzę przy komputerze. No tak, no to. Jaka jest, jaka jesteś, jaki jesteś? Romantyczna, zabawna, romantyczny. Czego pragniesz? Pieniędzy. Co? Ja nie jestem dziewczyną! Człowieku! Jesteś szaloną dziewczyną, jesteś bardzo romantyczna i ciągle czekasz na tego jedynego. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Co to ze mnie robi? Jak dobrze znasz marki samochodów? Może być i to. Z którego kraju jest marka B M W? God damn it. Wielka Brytania. Z którego kraju jest marka Land Rover? No ja nie umiem! Z którego kraju jest marka Porsche? Czechy. No Niemcy. Z którego kraju jest Subaru? Niemcy. No Japonia! Jest Skoda. No to rzeczywiście. Kurde, z którego kraju jest marka Bugatti? Belgia. No Francja! Jest Lamborghini. Hiszpania. Włochy. Dobra, z którego kraju jest marka Hyundai?
Korea Południowa. O, trafiłem! Z którego kraju jest marka Toyota? Chorwacja! Nie, bo Japonia. Z którego kraju jest marka Peugeot? O kurde. Francja. O tak. Z którego kraju jest marka Bentley? Nawet nie znam tego auta. Niemcy strzelam. Jest ok! trzy na dziesięć. Jest ok, ale zawsze może być lepiej. Jeszcze raz to robimy. Szybciutko, jeszcze będzie co innego. Zaś to samo. Dobra, Niemcy. Ciekawe, co nam odpowie jak więcej. Którego kraju jest Land Rover? Wielka Brytania, Porsche są z Niemiec, jest Porsche. Jest Subaru, Subaru jest z, Niem- z Japonii. Z którego kraju jest marka Skoda? Z Czechów. Z którego kraju jest marka Bugatti? Z Niemiec, nie, z Francji, kurde. Yy, Niemcy, Włochy. Z którego kraju jest marka Hyundai? Korea. Z którego kraju jest Toyota? Japonia. Z którego kraju jest Peugeot? He, wiedziałem. Z którego marka, mm, kraju jest marka Bentley? Wielka Brytania. Dobrze, siedem na jedenaście. Dobrze, ale może się jeszcze poduczyć. Dobra. To tyle w tym odcinku, jeżeli się spodobało, nie zapomnijcie dać łapy w górę, jeżeli chcecie więcej samych quizów, więc na razie. Cześć.